Pierwsza zmiana. Pierwsza zmiana, na, na, na. Norbert, na, na, hej.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Konrad, na, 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 na. I Pawelec też.
Pierwsza zmiana od rana z VOX FM.
Jak widzicie, jestem na warszawskiej Dolince, tuż nad Dolinką i lecę teraz do studia VOX FM. Pawciu, Kądziu, Norbercie, czy kupić wam pączki? Chłopaki, jadę do was.
Hide away, but when we meet, it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a flower. Fading like a rose, fading like a rose, fading like a rose. Every time I see you, I try to hide away, but when we meet, it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a flower.
Ricardo.
To chyba rówieśniczka jest.
Moja?
Twoja?
Zwariowałeś, co ty?
Nie no,
Rozmawiałem z nią, no...
Przecież
młodsza jest.
Nie, poczekaj.
chyba starsza.
CC Catch, czekaj.
No, który rok?
No 57 lat ma.
No to starsza jest bezwzględnie i to
No to...
Oj, o 2 miesiące, Paweł.
ile? Człowieku, co ty, człowieniu?
Wczoraj robiłeś embaras o 1 centymetr, a dzisiaj o 2 miesiące.
<laughs> Centymetr w życiu mężczyzny to jest bardzo ważna odległość, kochany.
To nie ma różnicy. No dobrze, dobrze, dobrze.
O każdy centymetr będę walczył.
A ty wiesz, że to się nie sumuje do wzrostu.
Rysia poprosimy.
Jak nie?
Halo? Szef toalety. Szef wie?
609 869 869 i nawet jak nie wiesz, napisz.
Reklama. Jeszcze tylko dzisiaj w Neonet do każdego telewizora 5. Chwała czy
I mamy 14 do 8.
Chwała, chwała dla Norberta, bo bardzo dobrze gra.
Chwała czy chwała? Dla mnie za co? A, dziękuję.
<laughs>
To był Joel Corry.
<laughs> No właśnie.
Co to było, przepraszam?
No Joel Corry, a nie Norbert grał.
Nie szkodzi, ale Norbert wciska spację.
Ale ja zagrałem. Dzień dobry, witamy pierwszą osobę w chwale.
Ale pieszo, rowerem, samochodem, na rolkach, samochodem.
Czekaj, to miała być chwała, bo się zgubiłem.
Chwała.
Okej.
Aha.
I tak przemierza, przemierza.
Ale trochę zwolniła.
Dzień dobry, witamy kolejną osobę, halo.
<laughs> Ojciec zawsze mówił, zwalniam.
Proszę ściszyć radio i nawijać, dawaj. No, jesteś.
A, coś Marta, ale petarda, <laughs> dawaj.
Super. Jak z Mińska, to pewnie Ryśka kojarzy.
Mhm.
A, wyszłaś z zakładu? Tak, ale naprawdę, ja od razu zrozumiałem.
Tak? Ja nie.
Wakacje były.
A.
No, zasłużyła pewnie.
Dzień dobry. Cześć. Hej.
Cześć, dziewczyno.
Cześć, Patty.
Najgorzej, najgorzej.
O nie, współczucie. <laughs> Dramat.
Mnie pan Siusiu zawsze budzi przed.
A no starsi ludzie tak mają.
To jest straszne.
Halo, dzień dobry.
O, żeż ty.
Ale nie moczysz jeszcze łóżka.
Kądziu, ty nie sikasz mocniej?
Dzień dobry. On w ogóle nie sika. Halo!
Kolejność jest ważna.
Jesteś!
Ja.
Trzymaj się ramy.
Obleciał.
O, halo?
Obleciał bez kwiatka.
Dzień dobry, dzień dobry, cwaniak.
Zobacz. Cwaniak, no.
Hej. Witamy.
W mieście głównym.
Co tam, wariacie?
<laughs> O, dobra, on coś dobrego zrobiła.
Czemu? Co od niej chcesz, albo co jej zrobiłeś?
No, bo, no. A, tylko tyle.
O proszę.
I tak po prostu.
A i aż w sumie.
A co kupiłeś jej w prezencie?
A które?
Bo nie pamiętasz.
Kolejne się mówi. <laughs> Albo 18.
Czy hała?
Strike one, your life.
Ojej.
No i tak to wygląda.
Co oni tu robią?
Dzisiaj byli nawet.
He have 12 win, one loss. Yeah. Good opponent.
I'm not your baby, I'm a UFO. Not like the other ones you used to know.
Jest propozycja na naszą firmę. Zjebek Scream.
O, o.
No nie, nie. No. Trochę za ostro, nie?
Hejter mnie. <clears throat> Roxanne VOX FM, 21 po siódmej, 24 lata, to młody kierowca.
Tak, ale samochodem takim niezłym jechał. Lambo Huracan.
Aha, a wiecie co przeczytałem? Że 5 zł musiał zapłacić. Mówię, co to za wjazd?
Nie, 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 5000 złotych.
A to jest różnica.
Gościu wjechał na krakowskie przedmieście, samo centrum Warszawy, tam jest zakaz ruchu, on wjechał tym Lamborghini.
Aha.
No, policjanci nie byli zadowoleni, zatrzymali go.
A tak.
Przepraszam, bo zignorował znak pionowy B1, tak to się fachowo
Tak.
B1
nazywa.
Dokładnie.
Tak ma napisane na mandacie.
zakaz wjazdu. Takie kółeczko, tunel.
I oni do niego, proszę pana, panie kierowco, dlaczego pan tu wjechał? On mówi, I don't speak Polish, sorry.
Jak?
A ja próbowałem tak skanarem, ale to tak nie działa niestety.
Don't ask me why, look a girl. Ale on wiedział, co robi.
<laughs>
Wjechał, słuchajcie, Lamborghini, tak się mówi, tak?
No tak, no tak.
Lekko uchylił sobie szybkę i patrzył na dziewczyny, a dziewczyny
Szybkę i chciał poderwać chyba.
A wiecie, dlaczego policjanci odkryli, że on jednak Polakiem był?
odprowadzały go.
Bo tak mówił.
I'm fine, good. Tomorrow, let's go to job. Oh, it's long story. Everything I must change. 90 seconds and finish. It's 3 rounds for me 10 years ago, impossible.
Aha.
Now, first sparring.
Po Kawaguchi go
Mówię, okay.
Ale zaraz, zaraz, to Pudzianowski wjechał?
poznali.
Hey guys, już finish?
<laughs> To Pudzianowski był?
Wygrał walkę, poczuł się mocno. Przecież on ma żółte Lambo.
Pięknie. I pojechał do dziewczyny.
No. Hey guys, już finish?
No wpada jednak w ucho, nie? A wyobrażasz to sobie w wersji hardrockowej? Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama.
Na wokalu Nergal.
No, ale pasuje.
No. W sumie.
Do lewego.
Jeszcze raz?
Znowu do lewego?
Tak.
Uważajcie teraz, uważajcie na to.
12 po ósmej, daj to głośniej.
No to dałem, no.
Również daj to głośniej na trasie najlepszych koncertów świata.
Zio.
Długo nie każą na siebie czekać.
Czekaj, oni będą gdzie? Jeszcze raz.
No sprawdź to, sprawdź, no.
A, w Radomiu 3 czerwca! Lubię to! Mama. <laughs> Lubię to, mama.
Paweł, zapytałeś się, dlaczego o tym mówię, bo to jest najważniejsza informacja ze świata sportu. Robert Lewandowski chce zmienić klub.
No, niektórzy mówią, że zwycięstwo Igi Świątek
Oficjalnie to potwierdził.
On...
jest ważniejsze.
No dobra.
Nie. Iga Świątek to dopiero zaczyna karierę, a Robert to już jest potęga.
Okej. No to prawda.
No on już powoli
Robercik.
Tak?
kończy, odejdzie z tego Bayernu. Wczoraj powiedział, że on bardzo chce.
Aha.
Bayern może go trzymać jak chce, ale nie radzi lepiej.
Nie. No zawsze tam potknie się dwa razy.
Trochę sobie grożą, trochę się
Nie.
No właśnie.
przepychają.
Znacznie łatwiej nie trafić w bramkę.
My byśmy chcieli dla Roberta jak najlepiej, ale czy Bayern chce dla niego jak najlepiej?
W wiadomościach mogliście usłyszeć, co powiedział pan Oliver Kahn, że nie podoba mu się zachowanie Roberta.
Aha.
My mamy oryginalną wypowiedź, tak.
To nie był brat Adolfa? <laughs> Tak.
Są niesamowici.
A, to już lecę. Dzięki bardzo.
Wraca dopiero czwartek. Bo jutro mamy co innego.
Cześć Krzysio!
Zgoda na przebywanie pod sceną podczas występów zespołu Bajera. Facet chciał bilet na koncert, ten nasz najlepszy, nie wiedząc, że nie ma biletów, więc mu żeśmy chcieli sprzedać bilet, ale tylko na występ zespołu Bajera.
Mhm.
Że ma <laughs> pozwolenie od nas na przebywanie pod sceną podczas występu Bajery, a potem musi odejść. I się zgodził. <laughs> No cóż, lepsze takie coś niż nic, nie?
Otóż to.
Bo dopiero na koniec powiedzieliśmy mu, że występ jest za darmo.
Czyli teraz 3 czerwca jesteście w Radomiu, 10 czerwca jesteście w Gdyni, tak?
Tak. Tak.
Dobra.
Potem jest jeszcze 17, kurczę, nie wiem gdzie. No jest, ale 20, 24 kończymy w Warszawie.
No być może się pojawię także w Warszawie.
Wtedy wiesz, gdzie śpisz.
U ciebie.
Ale jak?
I z tobą do pracy przyjadę.
<laughs> A jak?
<laughs> Ale no jak potem powiedział, za 9 lat.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy umówieni za 9 lat.
Co ty, nie szarżuj za 9 lat, to ja, no.
Nie. No za 4-5 będziesz już na emeryturce, nie?
Nie wiem, ja to nie chcę. Ja
Ale to przecież nikt nie mówi, że masz być, skorzystać, tak?
skorzystać, nie? Wtedy powiedzą mi, panie Pawle, my już dla pana nie mamy pieniędzy, ale zapraszamy, jak pan to lubi, to <laughs> proszę z miłości do radia przyjeżdżać i chłopakom pomagać.
Tak jest.
Posiedzieć, powygłupiać się, taka robota.
Tak jest. Wcisnąłeś przycisk?
Nie.
No to byśmy sobie postali.
Myślałem, że ty wcisnąłeś.
Nie. Pawcio, Pawelec, rozumiecie.
O Jezus.
I kochani, jesteśmy w grupie Media ZPR, czyli Radio SK, VOX FM, Nowa, Dawna Wawa, SK Rock. Wszędzie studia. O. Ja robię za połówkę. Jesteśmy u chłopaków, u porannych wyjców. Spokojnie, spokojnie. Już mnie obgadują. Ja niestety nie mogę wejść, bo piję kawę. Pawcio mi zrobił.
Oh, you touch me there.
W mailu też jest. Wysyła mail.
Ej, kochani, 10 czerwca w Gdyni chłopaki będą.
Tak, zaśpiewamy nawet.
Nie nazywaj tego śpiewem.
Tak, zaśpiewamy.
<laughs>
Zawyjecie!
Przepraszamy z góry.
Zawyjemy.
No,
Jako poranne wyjce, tak?
O, no.
ale to już będzie czwarty nasz występ wspólny, także już będziemy wytrenowani, tak.
To już jest estrada.
Ale zapraszamy całe Trójmiasto.
Najlepszy koncert świata. Gdynia 2022. Już w ten piątek wystąpią m.in. Miły Pan, Topki, Ronnie Ferrari, D-Bomb i Ekstazy. Bądźcie razem z nami. Gdynia, Skwer Kościuszki. Startujemy o 18:00. Wstęp wolny.
Co jest po wtorku?
Środa.
A po środzie?
O,
Czwartek.
A po czwartku?
nie wiem. To wiem, to wiem.
Najlepszy koncert świata w Radomiu!
<laughs> Tak jest.
To wiem.
A chociażby wyjeżdżamy już w czwartek po to, żeby w piątek z Radomia poprowadzić pierwszą zmianę.
Profesjonalnie.
Jeżeli chcecie nas w Radomiu gdzieś zaprosić, to chętnie takie zaproszenie przyjmiemy na KW 16 na przykład.
Nie sądzę, nie sądzę, tak jak szczerze wolę mieć.
Tak, tak. A jak oni mieliby nas zapraszać?
609 869 869.
A właśnie.
Aha, to gdzie pojechać?
Zawsze można do nas pisać.
Gdzie podjechać? Gdzie zasiąść? Gdzie kawę wypić? Kanapkę odpierdolić?
Reklama.
No i właśnie wracam z wizytacji gospodarczej w kombinacie medialnym VOX FM u Pawła, Konrada i Norberta. Jak zawsze spotkanie z nimi było wesołe, śmieszne i zajebiste. Już 10 czerwca będą w Gdyni, 3 czerwca są w Radomiu. I powiem wam tak. Więcej do nich nie zadzwonię, już im to powiedziałem. Dlaczego? Bo wiem, jak oni pracują. Uwierzcie mi, nie chcecie wiedzieć, jak drą łacha z ludzi, którzy są u nich na tapecie. Dlatego cieszę się, że nie jestem celebrytą.